Święty Tomasz z Akwinu, gdy mówi o sakramencie bierzmowania, mówi również o osobie Ducha Świętego. Można powiedzieć, że ten sakrament jest w jakimś sensie szczególnie powiązany z trzecią osobą Trójcy Przenajświętszej. Dlatego też chciałbym kontynuować nasze dotychczasowe rozważania i dokładnie powiedzieć, kim jest Duch Święty w ujęciu świętego Tomasza. Trzeba też mieć świadomość, że to ujęcie świętego Tomasza, jego rozważania są bardzo mocno zakotwiczone w całej tradycji biblijnej i patrystycznej. Święty Tomasz jest jakby no też wybitnym znawcą, wybitnym erudytą i bardzo dużo elementów przyjmuje również ujęcia świętego Augustyna, doktora żyjącego w piątym wieku, który napisał też duże takie dzieło, ogromną właściwie pracę zatytułowaną O Trójcy, w której te zagadnienia, które święty Tomasz rozważa w sposób taki syntetyczny, w sposób jakby taki zbiorczy, rozważa we właściwy sobie sposób trochę w formie pewnych takich może nie tyle dygresji, ale w sposób takich no, augustyńskiego klimatu, augustyńskiego sposobu rozumowania. To wspominam o tym, ponieważ święty Tomasz właśnie od Augustyna zaczerpnie dwa tematy, jakby dwa sposoby ujęcia świętego, Ducha Świętego jako miłości i daru. Temu właśnie zagadnieniu poświęcimy dzisiejszy odcinek. Ale rozważania świętego Tomasza zaczynają się w trochę zaskakujący sposób. Gdy mówi on o Duchu Świętym, gdy podejmuje kwestię trzeciej osoby Trójcy Przenajświętszej, stawia takie pytanie, czy imię Duch Święty, czy to w ogóle jest właściwe, odpowiednie imię dla osoby Trójcy. Jako argument, że tak jest, przywołuje fragment pierwszego listu świętego Jana, w którym mówi się, że trzej w niebie dają świadectwo: Ojciec, Słowo i Duch Święty. Otóż to jest dla świętego Tomasza punkt wyjścia dla rozważań, prawda? Że gdy mówimy o Bogu, to mówimy tak naprawdę o Ojcu, Synu i Duchu Świętym. Jeżeli chcemy zrozumieć, kim jest osoba w Trójcy, kim także jest Duch Święty, to trzeba pójść drogą wskazania pochodzenia danej osoby od dwóch pozostałych. To jest, można powiedzieć, pewien sposób, jakby pewien klucz, pewna droga do zrozumienia, w jakim sensie Bóg jest Ojcem, w jakim sensie jest Słowem czy Synem oraz Duchem Świętym.
Przy okazji mówienia o Duchu Świętym wspomniałem już wcześniej, że święty Tomasz za Augustynem traktuje pochodzenie Ducha Świętego jako sposób miłości. Miłość dla świętego Tomasza, przynajmniej w tym fragmencie, w tym tekście rozważań, jakim jest pierwsza część Sumy Teologicznej, miłość jest rozumiana jako dążenie do czegoś, jako zwracanie się ku czemuś. No, a tak zresztą, jak mówi dalej święty Tomasz, tak Pismo Święte nazywa tą osobę. Właśnie Duch Święty jako ten, który kieruje się, jako zwraca się, jako też, który w jakimś sensie porusza, jako ten, który ożywia, jako ten, który jednoczy. To są jakby pewne nazwy, pewne określenia, pewne, nazwijmy to, rzeczywistości właściwe działaniu Ducha Świętego, jako może być jakby wskazujące też na jej specyfikę. Ale oprócz tego święty Tomasz wskazuje na dwie racje, że użycie takiego imienia, takiej nazwy jak Duch Święty jest jak najbardziej właściwe. Pierwsze ze względu na to, co dotyczy w ogóle Ojca i Syna. Mówi, używa tutaj takiego terminu communitas, który można przełożyć jako rzeczy wspólne, jako w tym sensie sprawy wspólne. Można powiedzieć, że to będzie wskazanie na to, co jest wspólne całemu Bogu, że tak można powiedzieć. Bogu ujmowanemu jako jeden Bóg, jako jeden byt, odrębny od całego świata, jako Stworzyciel. I w takiej perspektywie możemy powiedzieć, że Bóg jest duchem, jest czymś niematerialnym, nie posiada materii w swojej strukturze, ale jest również święty. Można powiedzieć, że jest również doskonały, jest w tym sensie również czysty. Tu nawet nie tyle chodzi o pewną taką czystość moralną, chociaż można byłoby i z tym to powiązać, ponieważ moralność będzie związana z pewnym postępowaniem, z pewnym działaniem, a zatem można powiedzieć, że Bóg jest święty, to znaczy działa w sposób czysty, w sposób, byśmy powiedzieli, taki przejrzysty, w sposób taki jasny, prawdziwy też możemy jak najbardziej powiedzieć. Działa również w sposób jak najbardziej dobry. Prawda? To jest w związku z tym racja tego, że o Bogu możemy powiedzieć, jakby odnieść to określenie Duch Święty. Ale również druga racja, i to jest ten drugi argument świętego Tomasza, możemy również odnieść to do człowieka. Możemy również nawiązać do pewnej analogii, możemy wskazać również pewne podobieństwo między szczególnie tą osobą, a tym, co dostrzegamy w stworzeniach. Otóż duch w odniesieniu do stworzeń oznacza pewne, pewne poruszenie, oznacza pewną, pewne, pewien ruch, prawda? Pewien, pewien, pewien motyw, jakiś jakieś działanie. Możemy nawet, odwołując się do podobieństwa językowego, powiedzieć, że jest tutaj pewna, pewny związek między słowem duch a słowem dech, pewien, pewien oddech. Prawda? I tak jak zresztą podobnie jest w języku łacińskim, słowo spiritus oznaczające ducha można związać ze słowem respirare, oddychać, prawda? Czyli że oddychanie będzie tchnienie, będzie jakby też znakiem jakiejś aktywności życiowej, będzie również wyrazem pewnego dążenia, wyrazem pewnego pragnienia, ponieważ mówimy często, że ktoś tchnie, to znaczy zwraca się do kogoś, prawda? Że ktoś kieruje się ku czemuś, dąży ku czemuś. W wypadku tutaj człowieka będzie to poruszenie woli ku ukochanemu, prawda? Ku przedmiotowi, który stanowi przedmiot naszej miłości. Stąd, jak mówi święty Tomasz, to są racje, dla których samo imię, sama, samo to określenie Duch Święty już wiele nam mówi na temat tej osoby, że ta osoba jest po pierwsze niematerialna, tak jak niematerialny w Bogu jest Ojciec i niematerialny jest Syn, że jest to ktoś, kto pochodzi na sposób właśnie pewnej miłości, pewnego dążenia, pewnego skierowania i to skierowanie ma również charakter, ma również charakter pewnej czystości, pewnej doskonałości, pewnej właśnie świętości. To może szczególnie staje się jakoś bardziej zrozumiałe, czy może bardziej czytelne, gdy przejdziemy do kolejnych rozważań świętego Tomasza, w, które, w których podejmuje on, czy wyjaśnia tą specyfikę Ducha Świętego jako osoby Trójcy, odwołując się do pochodzenia Trójcy, do pochodzenia Ducha Świętego. Otóż w tekście Credo, który odmawiamy w niedzielę i święta w Kościele podczas mszy, mówimy, wyznajemy wiarę, że Duch Święty pochodzi od Ojca i Syna. Tutaj nas szczególnie będzie interesowało to określenie i Syna. Nie tylko ze względu na to, że to jest też różnica między teologią katolicką i prawosławną, gdy katolicy wyznają właśnie, że Duch Święty pochodzi od tych dwóch osób, podczas gdy prawosławie trzyma się tego pierwotnego tekstu, gdy mówi się, że Duch Święty pochodzi od Ojca i twierdzą teologowie prawosławni, że pochodzi tylko od Ojca, ewentualnie pochodzi od Ojca przez Syna. Nie, tu w tym momencie nas interesuje ten związek między Duchem i Synem ze względu na pewne też konsekwencje, ze względu na to, na pewno nazwijmy to konsekwencję związaną z rozumieniem miłości. Otóż jeżeli Syn jako Słowo jest zrodzony przez Ojca, pochodzi od Ojca i od Niego pochodzi Duch Święty jako miłość, to można powiedzieć, że miłość w Bogu ma charakter byśmy powiedzieli, intelektualny, to znaczy wynika z poznania intelektualnego. Prawda? To samo możemy powiedzieć również o miłości w człowieku, ze względu na to, że człowiek jest podobny do Boga, właśnie ze względu na to, że posiada swój intelekt jako władzę poznawczą i posiada wolę jako władzę pożądawczą. A zatem można powiedzieć, że miłość w człowieku, najczęściej potocznie kojarzona z jakimś poruszeniem emocjonalnym, z jakimś impulsem, z jakimś nawet instynktem, tak naprawdę w swojej, swoim źródle, w swojej zasadzie, w swoim punkcie wyjścia sięga do intelektu i do woli. Można powiedzieć, że wynika z tego, co poznajemy i kierujemy się. Ale jeszcze tutaj dopowiedzmy, to tak jak intelekt rozpoznaje rzeczywistość, rozpoznaje prawdę rzeczy, wyraża tą prawdę rzeczy w słowie, które tutaj Tomasz będzie nazywał słowem serca, a więc pewnym takim obrazem bytu, który poznaliśmy i będzie to adekwatne ujęcie rzeczy, to również następstwo tego w postaci miłości, w postaci skierowania się nie będzie jakimś dowolnym odniesieniem, będzie właśnie wyznaczone przez prawdę rzeczy, przez prawdę tego, do czego się pozna-, do czego się kierujemy. A zatem jakby w samym punkcie wyjścia inna będzie racja kierowania się na przykład do człowieka jako bytu rozumnego, inna będzie racja kierowania się do Boga, inna będzie wreszcie racja miłości, bo też możemy mówić o miłości w stosunku do bytów nierozumnych, takich jak nasze zwierzęta, prawda, które ktoś będzie tam posiadał w postaci psa, kota czy jakiegoś innego, innego zwierzęcia. Otóż zobaczmy, że to ma bardzo poważne konsekwencje dla samej etyki, dla samego jakby porządku kierowania się, prawda, że nie jest to kierowanie się jakieś dowolne, jakieś arbitralne. Można powiedzieć, że jest ono wyznaczone naturą samych rzeczy, ale również, jeżeli chodzi o człowieka, będzie angażowało tutaj intelekt i wolę. A zatem będzie wymagało jakiegoś rozpoznania, jakiegoś zidentyfikowania rzeczy, zobaczenia, zrozumienia, czym dana rzecz jest i adekwatnego, zgodnego z jej naturą właśnie reagowania. Powiedzmy teraz, przenosząc czy powracając do rozważań teologicznych, że to samo w jakimś sensie dotyczy Boga, prawda? Że Bóg również poznaje siebie i na miarę tego podejmuje pewne działania, podejmuje właśnie takie w wypadku tego wewnętrznego życia Boga, ze słowa, które Bóg rodzi, jest tchniony, pochodzi osoba Ducha Świętego, pochodzi Duch Święty, Ale jeżeli będziemy rozpatrywali teraz całe działanie Boga, postępowanie Boga związane ze stworzeniem, z opatrznością, z posyłaniem Chrystusa, który przyjmuje naturę ludzką, później posyłaniem Ducha Świętego, to zobaczmy, że teraz Bóg nie będzie działał w sposób jakiś chaotyczny, przypadkowy, będzie działał właśnie na miarę swojego poznania, poznania boskiego i na miarę swojej miłości. Na to zareagowanie będzie w sposób taki, jakby będzie właśnie czyste, będzie właśnie doskonałe, będzie właśnie, można powiedzieć, w pełni święte. A zatem, gdy mówimy teraz o Duchu Świętym jako miłości, to możemy powiedzieć, że jest to miłość łącząca Ojca i Syna, prawda, i Syna z Ojcem, ale jeżeli Duch Święty będzie też posyłany do nas, to można powiedzieć, że Bóg kocha nas pełną, pełnią miłości. Miłości, która nie ma jakiegoś charakteru, jeszcze raz powtórzę, jakiegoś przypadku, jakiegoś, powiedzmy, byle jakiego odniesienia, jakiegoś wymyśl, jakiegoś przypadkowego jakby charakteru, tylko wynika z poznania, z poznania prawdy, z poznania rzeczywistości i adekwatnego zareagowania. Zatem można powiedzieć za świętym Tomaszem, że miłość to jest od strony człowieka, czy w tym wypadku też przede wszystkim od strony Boga, to jest właśnie pewne odniesienie związane z, z intelektem i związane, z, związane też z wolą. Oczywiście przy tym zastrzeżeniu, przy tej uwadze, że w Bogu, ze względu na prostotę Jego natury, mówienie o, mówienie o takich działaniach, jakie mamy w człowieku, tak jak poznanie czy decydowanie, jest tylko pewnym sposobem przybliżania tej rzeczywistości. W Bogu wszystkie nie ma realnego zróżnicowania między poznaniem intelektualnym i decydowaniem, tak jak jest to w człowieku. W Bogu wszystko ma pozycję jednej zasady, jednego pryncypium, prawda? No ale ze względu na to, że my nie umiemy tej prostoty Boga wyrazić inaczej, jak właśnie korzystając z tego, co poznajemy, a poznajemy byty zbudowane z istnienia istoty, wykonujące różne działania, dlatego też w naszym języku, w naszym wykładzie często stosujemy taką, takie zróżnicowanie, powiedzmy, czy takie zwielokrotnienie działań, które, jak mówię, w Bogu mają, które mają, które w Bogu są czymś jednym. A zatem, gdy święty Tomasz nazywa trzecią osobę Trójcy Świętej, Przenajświętszej, osobę Ducha Świętego miłością, to chce pokazać, czy chce zwrócić uwagę na to, że Ojciec kieruje się do Syna miłością, miłością, która ma charakter też osoby, i również Syn kieruje się do Ojca swoją miłością.
Że w związku, y, którą jest Duch Święty. A zatem możemy powiedzieć, że ta miłość w Bogu jest czymś zupełnie wyjątkowym. W wypadku ludzi będzie ona miała charakter pewnej relacji, czegoś wtórnego w stosunku do naszej, do naszej struktury. W Bogu miłość będzie samym Bogiem, będzie trzecią osobą Trójcy, będzie też pewnym sposobem odnoszenia się Ojca i Syna. I teraz zobaczmy, gdy rozważamy Ewangelię, gdy rozważamy różne wydarzenia w życiu Chrystusa, gdy Chrystus się modli, gdy dokonuje różnych czynów, gdy uczy ludzi o, o Ojcu, to jednocześnie zapowiada im Ducha Świętego. Można być jakby pokazuje, że więź z Nim to jest więź z Ojcem, ale w, jedno, w jedności Ducha Świętego. To zresztą wspaniale wyrażają nasze modlitwy liturgiczne, gdy mówimy, prosimy o coś Boga przez Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. A zatem, żeby też prosimy o to, aby nasze postępowanie, nasze życie było realizowane, czy było przeżywane w taki sam sposób, jak odnoszą się do siebie osoby Trójcy, w sposób właśnie niezakłócony, w sposób właśnie, byśmy powiedzieli, czysty, w sposób właśnie święty, w sposób doskonały. Drugie imię, które, czy drugie określenie osoby Ducha Świętego, które święty Tomasz przejmuje od świętego Augustyna, to jest nazwanie Ducha Świętego darem. Gdy Tomasz rozważa, czy mówi o darze, w jakimś sensie rozpoczyna od podania pewnego rodzaju definicji, określenia, co to znaczy w ogóle dar. I kieruje, określa w ten sposób, że dar wskazuje zawsze na dawcę, czy ewentualnie na tego dającego oraz na obdarowanego, a zatem wskazuje na pewną jakąś relację, wskazuje na pewną zależność, pewien związek między nimi. Ale również zwraca uwagę na to, że dar jest dany komuś po to, aby był jego, aby mógł się nim cieszyć, aby mógł z niego korzystać. A zatem jeżeli mówimy, że Duch Święty jest darem, to znaczy jest kierowany, będzie dawany przez Boga ludziom, przepraszam, przez Boga ludziom, po to, aby ludzie mogli w jakimś sensie z niego korzystać, prawda? W jakimś sensie mogli cieszyć się jego wpływem wtedy, gdy chcą. Prawda? I to, jak mówi święty Tomasz, jest coś wyjątkowego, jest coś, zaska- powiedzmy, no, byśmy powiedzieli nawet zaskakującego, związanego właśnie z łaską uświęcającą, że nie tylko przebywamy, nie tylko przebywamy w obecności trzech osób boskich, nie tylko możemy cieszyć się mieszkaniem w naszej duszy Ojca, Syna i Ducha Świętego, ale nawet więcej, właśnie jest nam dawany Duch Święty po to, byśmy mogli z Niego korzystać. Ale korzystać z osoby boskiej to tak naprawdę oznacza współpracować z nią. Korzystać z osoby boskiej to znaczy razem z nią działać, prawda? A więc w tym sensie, że to jest też otrzymanie tego daru Po to, aby człowiek został przekształcony, aby w tym sensie jego działania się rozwinęły. Działania związane z poznaniem, w które będzie zaangażowany intelekt i będzie związana również wola jako ta władza decyzyjna. Prawda? I teraz z tym działaniem intelektu i woli, z tym wpływem Ducha Świętego na człowieka, będzie, będą związane jeszcze, będzie związanych jeszcze siedem darów Ducha Świętego, o których sobie jeszcze powiemy. To są właśnie jakby te sposoby, po to jest to, <clears throat> w jaki Duch Święty jest dany człowiekowi, właśnie po to, żeby też tego człowieka przekształcać. To znaczy, żeby z jednej strony człowiek podlegał wpływowi samego Boga, ale z drugiej też, żeby działania, które teraz będzie podejmował, które będzie wykonywał, były jego działaniami. Stąd tutaj Duch Święty poprzez swoje dary będzie dany po to, żeby człowieka też właśnie ożywiać, będzie właśnie, żeby go przekształcać, żeby go właśnie w jakimś sensie motywować do działalności. Prawda? Że teraz uświęcenie człowieka to od razu do powiedzmy jest dziełem Boga, ale nie dzieje się właśnie w sposób mechaniczny. Można powiedzieć, że uświęcenie człowieka to jest w jakimś sensie dostosowanie człowieka do poziomu Boga, do tego, żeby człowiek w jakimś sensie odnosił się do Boga tak, jak odnoszą się do siebie osoby Trójcy Przenajświętszej. To jest w jakimś sensie cel naszej świętości, prawda? Poznanie Boga i umiłowanie Boga. A dalej, jak mówi Akwinata, ten Duch Święty jest nazywany darem, ponieważ sami nie możemy z tego, sami z siebie nie możemy tego osiągnąć. Prawda? To jest coś, czego nie jesteśmy w stanie wypracować naszymi ludzkimi zdolnościami. Dlatego, że nasza natura jest właśnie ograniczona, jest właśnie stworzona. Chociaż możemy poznać rzeczywistość, możemy poznać świat, możemy dojść do wykrycia istnienia Boga, to nie możemy jednak wejść w realny kontakt z Bogiem bez Jego inicjatywy. Nie możemy kształtować naszego życia religijnego wyłącznie sami, prawda? Będzie najwyżej to tylko jakaś teologia, będzie być może to jakiś system społeczny, być może jakaś pewna kultura teologiczna, ale realne życie religijne jest związane z tym, że to Bóg rozpoczyna to życie, prawda? Najpierw poprzez wcielenie Chrystusa, poprzez ustanowienie Chrystusa głową Kościoła, po drugie właśnie przez zesłanie Ducha Świętego, po to, żeby działanie Boga, powiedzmy to w jakimś sensie to odbicie tajemnicy Boga, Ojca, który rodzi Syna i tchnie Ducha Świętego, żeby się teraz przejawiało w naszej aktywności, w naszym działaniu.
A zatem można powiedzieć, gdy święty Tomasz nazywa Ducha Świętego darem, to wskazuje na miłość Ojca i Syna. Wskazuje właśnie na ten pierwszy dar, prawda, który w jakimś sensie tłumaczy wszystkie pozostałe. Bóg po to daje człowiekowi, można powiedzieć, jakby cały świat do rządzenia, do życia, do kierowania tym światem, po to, żeby człowiek właśnie ukochał Boga, żeby tego Boga rozpoznał, żeby mógł do, razem z Bogiem współpracować do osiągnięcia celu, jakim jest życie wieczne, jakim jest właśnie to już nieutracalne przebywanie z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. A zatem powiedzmy tak, gdy bierzmowanie mówi, gdy w ramach sakramentu bierzmowania przywoływany jest Duch Święty, tak, gdy wskazuje się na Ducha Świętego, wskazuje się właśnie na znamię, jakie Duch Święty wyciska, wskazuje się na pewien sposób działania Ducha Świętego, gdy wymienia się te siedem darów Ducha Świętego jako pewnych szczegółowych reguł, pewnych szczegółowych zasad, w jakich Duch Święty funkcjonuje, wpływa na nas, to możemy powiedzieć, że to jest również wskazanie na to, jak Bóg odnosi się do nas, prawda? Że Bóg chce, żebyśmy Go kochali, chce, abyśmy zwracali się do Niego tak, jak Ojciec kieruje się do Syna i Syn kieruje się do Ojca. A zatem można powiedzieć, Duch Święty, który będzie też dawany także w tym sakramencie, zwraca nas, ze względu na to, że pochodzi od Ojca i Syna, zwraca nas do Ojca i Syna. Można być jakby wskazuje na to, na osoby, od których pochodzi, prawda? Podtrzymuje nasze życie trynitarne. I jednocześnie można powiedzieć, to właśnie ten dar Ducha Świętego, właśnie ten dar związany z trzecią, będący trzecią osobą Trójcy Przenajświętszej, jest też darem dla Kościoła. Jest to, jak mówią w teologowie, że to jest ta niestworzona dusza Kościoła. To znaczy, można powiedzieć, że to właśnie Duch Święty swoim działaniem, swoją miłością, swoim wynikającą właśnie też z woli Boga, wynikającą właśnie też z rozpoznania Boga, z poznania boskiego, z zrodzenia Słowa, kieruje całym Kościołem, jednoczy ten Kościół jako jedno ciało mistyczne. Warto też właśnie pamiętać o tym, że życie chrześcijańskie, życie religijne człowieka polega zawsze na więzi z trzema osobami boskimi. Prawda? Że jeżeli mówimy o pewnej duchowości, pewnym mówimy właśnie, zwracamy uwagę na Ducha Świętego, przywołujemy Ducha Świętego, to Jego działanie jest możliwe dlatego, że Bóg objawia nam prawdę o sobie, że jest trzema osobami boskimi, że posyła Syna Bożego, który staje się człowiekiem, który ustanawia Kościół, który ustanawia sakramenty, który dokonuje zbawienia poprzez swoją mękę dokonaną w ludzkim ciele.
i jednocześnie jednoczy nas w jedno ciało mistyczne, w jeden Kościół. A zatem Duch Święty będzie działał zgodnie z wolą Ojca, będzie działał zgodnie z, z wolą Chrystusa, zgodnie z wolą Syna, po to, żeby ludzi udoskonalić, ale będzie działał właśnie razem z nimi, a zatem zawsze to działanie, można powiedzieć, będzie miało charakter kościelny, będzie miało charakter, będzie miało też charakter trynitarny, będzie też głoszeniem chwały Boga, prawda? Chwały Boga, który jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym. I to by było na tyle.